Bezpieczniki Opel Zafira A bądź Vauxhall Zafira A. Bezpieczniki te znajdują się w środku w kabinie, obok kierownicy, a w zasadzie po jej lewej stronie, jeśli chodzi o naszą wersję na Polskę. Drugi zestaw bezpieczników jest tutaj, gdzie odkryjemy osłonę bezpieczników, tam jest 8 bezpieczników i tuż obok są przekaźniki, bezpiecznik 1, 2, 3. I teraz tak, typ drugi są bezpieczniki i tu jest cały opis, schemat tych bezpieczników. A za chwilkę, jak skończy się tutaj cały ten schemat, opisanie tych bezpieczników, no to pokażę, gdzie są bezpieczniki typu pierwszego. Tu są w tym miejscu. Tutaj są bezpieczniki, które znajdują się w komorze silnika. Tu są dwie skrzynki, bezpieczniki i skrzynka przekaźnikowa. No i tu jest ich opis. Tak samo jest tutaj typ pierwszy i typ drugi. To zależy też od modelu, jaki posiadamy naszej Zafiry.